Szereg technologii zastosowanych w pojeździe umożliwia optymalizację zasięgu poprzez redukcję zużycia paliwa. Zapewniono kilka funkcji w celu zachowania kontroli nad tymi czynnikami i redukcji zużycia paliwa. Informacja widoczna na tablicy wskaźników pomaga dostosować styl jazdy, aby uniknąć wysokiego zużycia paliwa. W wersjach z napędem hybrydowym e-tech wskaźnik zużycia energii pokazuje bilans energetyczny pojazdu, czyli ilość zużywanej i odzyskiwanej energii. Istnieje prosty sposób na uniknięcie wejścia w strefę nadmiernego zużycia, zdejmując stopę z pedału przyspieszenia, gdy strefa zostaje osiągnięta. Wskaźnik stylu jazdy informuje na bieżąco, w jaki sposób prowadzisz samochód. Im większe koło w zielonej strefie, tym lepiej kontrolujesz prędkość i przyspieszenie i tym większa możliwość przewidywania zużycia. Wskaźnik informuje, że jedziesz ekonomicznie. Pojazd jest również wyposażony w 4 poziomy hamowania z odzyskiem energii. Wybierz poziom za pomocą łopatek przymocowanych za kierownicą. Dzięki tej funkcji podczas zwalniania elektryczny silnik napędowy wywiera większy lub mniejszy opór na koła, powodując zwalnianie i jednoczesne generowanie prądu do ładowania akumulatora. W celu optymalizacji zużycia energii przez pojazd można włączyć tryb Eco. Automatycznie steruje komponentami zużywającymi energię, redukując poziom zużycia do niezbędnego minimum. Ogrzewanie i klimatyzacja są utrzymywane na minimalnym poziomie. System multimedialny OpenR Link zapewnia szereg funkcji wspomagających optymalizację zasięgu i zużycia paliwa. W polu Pojazd znajdź dwa menu: napęd elektryczny i jazda eko. Pomaga to w lepszym zarządzaniu zużyciem. W menu Napęd elektryczny wybierz zakładkę Energia. Aby wyświetlić przepływ energii i zużycie energii w ciągu ostatnich 30 minut. Informacje o przejazdach i oszczędzaniu energii są dostępne w menu Eko Jazda. Znajdziesz tam również ocenę stopnia ekonomiki swojej jazdy. Dostępny jest również szereg porad, jak zoptymalizować zużycie energii.
Przykładowo pojazd może automatycznie zasugerować aktywację trybu Eco we właściwym momencie. Zależnie od pojazdu funkcja Predictive Hybrid Driving umożliwia prowadzenie w bardziej ekonomiczny sposób dzięki wykorzystaniu zintegrowanych map. Wskaźnik na tablicy wskaźników ostrzega o zbliżających się elementach infrastruktury, takich jak rondo, zakręt czy ograniczenie prędkości. To zachęca do zdejmowania nogi z pedału przyspieszenia i pozwala dostosować prędkość do aktualnych warunków, zwiększając oszczędność paliwa. Aby włączyć tę funkcję, przejdź do sekcji Pojazd na ekranie głównym systemu OpenR-Link i wybierz Systemy wspomagające kierowcę. Następnie Inteligentny system jazdy Eco. Miej na uwadze, że system nie wykrywa określonych elementów, takich jak droga o znacznym nachyleniu, skrzyżowania bez znaków stop lub ustąp pierwszeństwa, ani korków ulicznych. Technologia e-tech Full Hybrid połączona z funkcją inteligentnego napędu hybrydowego umożliwia optymalizację ładowania akumulatora dzięki wykorzystaniu funkcji sieciowych. Pojazd przewiduje użycie napędu spalinowego, hybrydowego lub w 100% elektrycznego poprzez analizę pokonywanej trasy i wie, kiedy będziesz przejeżdżać przez miasto, przez obszar o wyższym skomplikowaniu topograficznym lub gdzie można spodziewać się korków ulicznych. To pozwala zoptymalizować zużycie paliwa oraz osiągi samochodu. Pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.